Drzewa. Źródło życia i inspiracji dla świata. Bardzo często natura zapiera dech w piersiach. Piękne lasy, lazurowe morza, zachwycające oceany, zjawiskowe góry, fauna i flora. A ja najbardziej lubię drzewa. Według mnie to najpiękniejsze elementy naszej przyrody. Czy wiesz, że na świecie rośnie ponad sześćdziesiąt tysięcy gatunków drzew? Są to najdłużej żyjące organizmy na Ziemi, które w dodatku mają zbawienny wpływ na człowieka. Dzięki fotosyntezie zamieniają dwutlenek węgla w tlen, a dzięki chemikaliom zwanym phytoncides pomagają zmniejszyć stres. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o nietypowych gatunkach drzew na świecie, czytaj dalej. Bez wątpienia gatunek Wisteria rosnący w Japonii i jego zdolność do tworzenia tuneli może wywołać prawdziwy podziw. Jest to rodzaj kwitnącej winorośli, którą można tak wyhodować, aby przybierała dowolne kształty. Drzewa te kwitną pod koniec kwietnia lub na początku maja każdego roku, przedstawiając widok, który każdy na pewno zapamięta na całe życie. Można powiedzieć, że to nie jest drzewo, a cud natury. W Japonii występuje również bambus, który podobnie jak wisteria nie jest drzewem. To trawa, ale trudno zauważyć różnicę. Bambus można znaleźć w innych miejscach na świecie, na przykład na Maui czy na Hawajach. W samym centrum Azji, w Pakistanie, rosną pajęcze drzewa. To bardzo ciekawe i interesujące zjawisko, które zostało odkryte dopiero w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy Pakistan nawiedziły powodzie na ogromną skalę.
Wówczas pająki, uciekając przed podnoszącymi się wodami, otulały drzewa pajęczynami. Według naukowców w miejscach, w których znajdują się te pająki i pajęczyny, występuje mniej komarów przenoszących malarię. Najwyższe drzewa na świecie to redwoods. Rosną na wąskim kawałku ziemi na wybrzeżu Kalifornii. Te ogromne drzewa osiągają wysokość do stu dwunastu metrów. Ich obwód przy podstawie może osiągnąć do siedmiu metrów. W Polsce występują największe pod względem powierzchni skupiska leśne w Europie. Zajmują one prawie trzydzieści procent terytorium Polski. Co ciekawe, lasy w Polsce rosną na najbiedniejszych terenach, co jest głównie rezultatem dynamicznego rozwoju rolnictwa w poprzednich stuleciach. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt piąty do dwa tysiące czternastego obszar leśny zwiększył się o pięćset cztery tysiące hektarów. Nasze lasy są bogate we florę, grzyby i faunę. Zamieszkuje je sześćdziesiąt pięć procent gatunków zwierząt występujących w Polsce. Gatunkiem drzewa, które najczęściej można spotkać w Polsce, jest sosna. Rośnie ona głównie na podłożu piaszczystym, ale gatunków drzew w Polsce jest znacznie więcej. Niezwykłym miejscem, w którym człowiek czuje się całkowicie otoczony przez przyrodę, która liczy sobie setki lat, jest Białowieski Park Narodowy, położony w północno-wschodniej części Polski. Park chroni fragment Puszczy Białowieskiej, ostatniego w Europie fragmentu lasu pierwotnego oraz liczącej kilkaset sztuk największej na świecie wolnościowej populacji żubra.